Polak w Polsce! Gospodarzem! Polak w Polsce! Gospodarzem! Dobra! Panowie! Śpiewamy hymn polski! Cisza!
Do hymnu!
Do hymnu! Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. To nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Czarnecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzuci się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już tam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj jeno, pono nasi biją tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.
Po hymnie!
Po hymnie! Brawo!
Dokładnie! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Tu jest Polska! Imigracji! Stop masowej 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 imigracji!
Stop! Dobrze, szanowni państwo! Zawracamy! Nie szturmujemy dzisiaj granicy!
Jeszcze nie! My nie chcieliśmy migrantów! Wy chcieliście ich brać do swojego kraju, to ich zabierajcie!
Dzień dobry panu.
Co, my nie możemy przejść?
I organizator tego dzisiejszego wydarzenia.
Moment, Sobie filmik wyłączę.